Las Vegas, Nevada, MGM Grand Garden Arena. 19 sierpnia 1995. Sobotni wieczór. Powietrze w arenie jest naładowane, elektryczne, wibrujące energią 16 tysięcy osób, które zapłaciły fortuny, by być świadkami czegoś niemożliwego. To nie jest walka o mistrzostwo. Nie ma w stawce pasa, ale wszyscy wiedzą, że tej nocy wydarzy się coś szczególnego, coś, co zapadnie w pamięć. Mike Tyson wraca. Po 3 latach w więzieniu, po utracie wszystkiego, najbardziej przerażający człowiek w boksie powraca na ring. Ma 28 lat, ale wygląda, jakby postarzał się o dekadę. Ciało wciąż jest maszyną zniszczenia. 220 funtów zbitego, eksplozywnego mięśnia, barki jak betonowe bloki, byczy kark, pięści, które łamały szczęki i kariery. Ale oczy się zmieniły. Jest w nich teraz ciemność, coś głębszego niż gniew, coś niebezpiecznego. Po drugiej stronie ringu stoi Peter McNeeley. 26 lat, 6 stóp i 2 cale, 230 funtów, irlandzki ciężki z Bostonu z imponującym rekordem. 36 zwycięstw, jedna porażka, 30 nokautów. Pochodzi z bokserskiej dynastii. Jego ojciec był pięściarzem, dziadek był pięściarzem. Krew McNeeleyów to krew wojowników, a Peter McNeeley nie boi się nikogo. Zwłaszcza nie człowieka, który spędził 3 lata poza ringiem, człowieka zardzewiałego, kwestionowanego, podatnego na ciosy. Przez 2 tygodnie przed walką McNeeley zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Drwił. Niesubtelnie, nie z szacunkiem ukrytym pod pewnością siebie. Drwił otwarcie, publicznie, wielokrotnie. Na oficjalnym ważeniu, 3 dni przed walką, McNeeley wszedł na scenę w koszulce z napisem: Bestia wróciła, ale ja jestem myśliwym. Napinał mięśnie przed kamerami, krzyczał do tłumu, wskazywał na Tysona i śmiał się. Tyson jest stary, Tyson jest złamany. Tyson spędził 3 lata jedząc więzienne żarcie, podczas gdy ja tu trenowałem, walczyłem, wygrywałem. Nie jest już ten sam. Udowodnię to. Na ostatniej konferencji prasowej McNeeley posunął prowokację jeszcze dalej. Zapytany o plan walki, nachylił się do mikrofonu i powiedział z szerokim uśmiechem: Mój plan? Mój plan jest prosty. Przejadę Mike'a Tysona jak pociąg towarowy. Będę naciskał, będę atakował. Pokażę światu, że mit się skończył. Mike Tyson to tylko człowiek. I znokautuję go w pierwszej rundzie. Kamery skupiły się na Tysonie, czekając na reakcję, na wybuch, na groźby. Ale Tyson nic nie powiedział. Tylko patrzył na McNeeleya tymi pustymi oczami, tą ciemnością, która sprawiała, że doświadczeni ludzie ze świata boksu czuli dreszcz na kręgosłupie. Nie mrugnął, nie uśmiechnął się, tylko patrzył.
A potem wstał i wyszedł ze sceny. Eksperci bokserscy debatowali. Niektórzy mówili, że McNeely jest sprytny, próbuje wejść do głowy Tysona, zdestabilizować go psychologicznie. Inni, że popełnia samobójstwo, że prowokowanie Mike'a Tysona to jak szturchać głodnego lwa patykiem. Ale McNeely nie przejmował się, kontynuował gadanie. W wywiadach, w programach radiowych, przy każdym mikrofonie, który pojawił się przed nim. Tyson mnie nie przeraża. Widziałem jego walki, bije mocno. I co z tego? Ja też biję mocno. Różnica jest taka, że ja jestem głodny. On już wszystko miał. Ja wciąż mam wszystko do udowodnienia. Teraz nastała ta noc i 16 tysiące ludzi czeka, by zobaczyć, czy chełpliwość McNeely'a była prawdziwą odwagą, czy tylko pustymi słowami. Ring jest oświetlony oślepiającymi światłami. Wszystko wokół tonie w cieniu. Komentatorzy mówią bez przerwy, analizując każdy kąt, każdą możliwość. Czy McNeely naprawdę może to zrobić? Czy stosunkowo nieznany fighter może pokonać legendę? Czy Tyson naprawdę jest skończony? Czy więzienie zniszczyło go mentalnie? Fizycznie? Czy wciąż ma tę zabójczą szybkość? Tę dewastującą siłę? McNeely wchodzi pierwszy. Tańczy, podskakuje, krzyczy do tłumu. Jego ekipa jest wokół niego, naładowana energią, pewna siebie. Oni wierzą, naprawdę wierzą, że to noc, w której underdog szokuje świat. McNeely wchodzi na ring i natychmiast zaczyna popisy. Uderza rękawicami jedna o drugą, ćwiczy szybkie ciosy w powietrzu, wskazuje na kamery. Jego usta ciągle się ruszają. Mówi, zawsze mówi. No dalej, Mike, no dalej, jestem tu, jestem gotowy. Pokaż mi, co masz. Potem zmienia się muzyka. Ryk tłumu narasta do ogłuszającego poziomu. Mike Tyson wchodzi, bez fanfar, bez elaborowanej prezentacji. Tylko Tyson, w prostych czarnych spodenkach, bez koszulki, bez szlafroka, idący w kierunku ringu z starym ręcznikiem z gymu Cus D'Amato na ramionach. Jego twarz to maska, bez emocji, bez wyrazu. Nie patrzy na tłum, nie macha, nie uznaje krzyków, oklasków, błysków aparatów. Tylko idzie, krok po kroku, jak człowiek idący do pracy. Brutalnej, brutalnej, koniecznej pracy. Tyson wchodzi na ring i natychmiast idzie do swojego narożnika. Nie patrzy na McNeely'a, nie odpowiada na prowokacje, tylko stoi, oddycha, czeka. Jego trener szepcze mu coś do ucha. Tyson kiwa głową raz. Sędzia woła obu fighterów do centrum ringu. McNeely przychodzi tańcząc, pełen nerwowej energii, uśmiechnięty, gadający. Tyson idzie powoli, oczy utkwione w jakimś odległym punkcie. Sędzia daje standardowe instrukcje: chronić się cały czas, słuchać moich poleceń, walczyć czysto, dotknąć rękawic i wrócić do narożników. McNeely wyciąga rękawice mocno, uderzając w rękawice Tysona z słyszalnym impaktem. Patrzy prosto w oczy Tysona, próbując go zastraszyć, pokazać, że się nie boi. Tyson nie reaguje, tylko dotyka rękawic mechanicznie i wraca do narożnika. McNeely wciąż mówi, wracając. Jesteś gotowy, Mike? Jesteś gotowy?
Bo ja jestem. Jestem gotowy, żeby cię zniszczyć. Dzwonek. Pierwsza runda. McNeely eksploduje do przodu natychmiast. Nie czeka, nie testuje. Robi dokładnie to, co obiecał. Atakuje jak pociąg towarowy, idąc prosto na Tysona, z obiema rękami rzucającymi dzikie ciosy. Tłum eksploduje. To szaleństwo, to samobójstwo. Nikt nie atakuje Mike'a Tysona w ten sposób. Nikt nie idzie prosto na niego bez obrony, bez ostrożności. Ale McNeely robi dokładnie to. Spełnia swoją obietnicę. Pokazuje, że się nie boi. Pierwsze pięć ciosów McNeely'a nie trafia w nic poza powietrze. Tyson się porusza. Niedużo. Tylko tyle, ile trzeba. Głowa ślizga się na bok, barki obracają, ciało uchyla. Ciosy McNeely'a mijają o milimetry. McNeely kontynuuje natarcie, kontynuuje atak, rzucając haki, proste, podbródkowe. Wszystko naraz, bez techniki, tylko brutalna agresja. I wtedy Tyson kontruje. Pierwszy cios to jab. Szybki, precyzyjny, prosto w nos McNeely'a. Uderzenie słyszalne nawet ponad hałasem tłumu. Suchy trzask, jak łamiąca się gałąź. Głowa McNeely'a odrzuca się do tyłu. Krew tryska z nosa, ale on nie zatrzymuje się. Potrząsa głową, pluje i kontynuuje natarcie. Tyson już nie cofa się. Sadzi stopy, barki opadają, ręce się ustawiają i zaczyna pracować. Drugi cios. Lewy hak, który trafia McNeely'a w skroń. Ciało McNeely'a obraca się mimowolnie, nogi się potykają, zatacza się na bok, chwytając lin za stabilizację. Minęło 9 sekund. Tyson rusza naprzód. Bez pośpiechu, bez marnowania ruchu. Idzie na McNeely'a jak drapieżnik, który wie, że ofiara już jest skończona, tylko jeszcze nie zdaje sobie z tego sprawy. Trzeci cios. Prawy prosty, który trafia McNeely'a prosto w brodę. Dźwięk jest inny tym razem. Nie trzask. Głębokie uderzenie, jak młot w mięso. Oczy McNeely'a się przewracają, nogi uginają. Pada na liny, potem osuwa się na matę. Jest na czworakach, głowa nisko, próbując zrozumieć, co się stało. Jak przeszedł od pewnego siebie atakującego do leżenia na macie w mniej niż 15 sekund. Sędzia zaczyna liczyć. 1, 2, 3. McNeely wstaje. Jego duma nie pozwala mu pozostać na ziemi. Podnosi się, kiwa głową do sędziego, mówiąc, że jest okej, że może kontynuować, ale jego oczy mówią co innego. Jest w nich teraz zamieszanie. Pewny siebie uśmiech zniknął. Chełpliwość wyparowała. Patrzy na Tysona i po raz pierwszy rozumie. Rozumie, że popełnił straszny błąd. Prowokował coś, czego nie powinien był prowokować. Sędzia czyści rękawice McNeely'a i gestem każe kontynuować walkę. McNeely podnosi ręce w właściwej pozycji obronnej tym razem. Koniec z samobójczymi szarżami. Teraz jest ostrożność. Teraz jest strach. Tyson nie czeka. Rusza natychmiast. Kombinacja trzech ciosów. Jab, hak, podbródkowy. Jab trafia w oko McNeely'a. Hak łapie żebra. Podbródkowy eksploduje pod brodą i dosłownie podnosi McNeely'a z maty. Jego stopy odrywają się od podłoża. Na ułamek sekundy wisi w powietrzu. Potem grawitacja ciągnie go z powrotem i pada ciężko na plecy.
Tłum jest w histerii. Minęło 22 sekundy od dzwonka. McNeely jest znów na macie, tym razem na plecach, patrząc w światła sufitu. Jego klatka piersiowa szybko się unosi i opada. Sędzia nie zaczyna liczyć natychmiast. Patrzy w narożnik McNeely'a, gdzie menedżer Vinny Vecchione wskakuje na ring. Vecchione widział dość. Wie, co się stanie, jeśli to potrwa dłużej. Wskakuje na ring, by przerwać. Walka skończona. Sędzia unosi ręce w X. Walka przerwana. Dyskwalifikacja. Zwycięstwo techniczne dla Tysona. Oficjalny czas. 89 sekund pierwszej rundy. Mike Tyson wygrał. Arena eksploduje chaosem krzyków, oklasków, niedowierzania. 99 sekund. Tyle trwała chełpliwość Petera McNeely'a. Tyle trwała jego pewność siebie. Tyle trwała jego plan przejechania Mike'a Tysona jak pociągu towarowego. Tyson nie świętuje, nie podnosi ramion, nie biega po ringu w triumfie. Tylko stoi, oddychając normalnie, jakby właśnie skończył lekką rozgrzewkę. Jego wyraz twarzy nie zmienił się. Bez radości, bez satysfakcji. Tylko pustka. Zrobił to, po co przyszedł. Przekazał wiadomość, którą musiał przekazać. Mike Tyson wrócił. I się nie zmienił. Nie zmiękł. Niczego nie stracił. Jeśli coś się zmieniło, stał się bardziej niebezpieczny. McNeely jest podnoszony przez swoją ekipę. Jest przytomny, ale chwiejny. Krew spływa z nosa. Oko już puchnie. Patrzy na Tysona przez ring i w jego oczach jest coś bliskiego podziwu. Szacunek. Uznanie. Zrozumiał. Prowokował siłę natury i zapłacił cenę. Reporterzy wdzierają się na ring. Mikrofony są wciskane w kierunku Tysona. Mike, jak się czujesz? Przekazałeś wiadomość tej nocy? Tyson odpowiada swoim charakterystycznym głosem, miękkim i prawie nieśmiałym, tak sprzecznym z brutalną przemocą, którą właśnie zadał. Zrobiłem, co musiałem. Wracam do pracy. To wszystko. W szatni McNeely siedzi na ławce, trzymając worek z lodem na twarzy. Reporterzy próbują wejść, ale ekipa ich odpycha. Jeden dziennikarz udaje się krzyknąć pytanie. Peter, wciąż myślisz, że Mike Tyson jest skończony? McNeely nie odpowiada natychmiast, tylko patrzy w podłogę, przetwarzając, wspominając te 89 sekund, które wszystko zmieniły. W końcu mówi, głosem niskim, pokornym. Popełniłem błąd. Myślałem, że mogę go zastraszyć słowami. Myślałem, że więzienie go złamało. Myliłem się. Ten człowiek nie jest ludzki. Jest czymś innym. I nauczyłem się lekcji. W tygodniach następnych walka staje się legendarna. Nie ze względu na długość, ale na to, co reprezentowała. Peter McNeely stał się przykładem, ostrzeżeniem.
Człowiekiem, który drwił z Mike'a Tysona i zapłacił cenę w 89 sekundach. Przyszli fajterzy uczyli się na jego błędzie. Możesz walczyć z Tysonem, możesz go nawet pokonać, jeśli jesteś wystarczająco dobry i masz szczęście. Ale nigdy, nigdy nie drwij z niego wcześniej. Bo Mike Tyson nie zapomina. I Mike Tyson nie przebacza. On tylko niszczy. Lata później w wywiadach McNeely mówi o tej nocy z mieszanką żalu i akceptacji. Musiałem spróbować, mówi. Musiałem wierzyć, że mogę wygrać. Ale nie musiałem go prowokować. Nie musiałem drwić. Bo kiedy dzwonek zabrzmiał i spojrzałem mu w oczy, zobaczyłem coś, co przestraszyło mnie do szpiku kości. Zobaczyłem człowieka, który nic nie czuje. Żadnego strachu, żadnej złości, żadnej emocji. Tylko pustkę. I ta pustka pochłonęła mnie w 89 sekundach. Walka Tyson kontra McNeely nie była największą walką w karierze Tysona. Nie była najbardziej techniczną. Nie była najbardziej pamiętną pod względem umiejętności. Ale była walką, która przypomniała światu fundamentalną prawdę. Mike Tyson nie jest tylko bokserem, jest siłą, burzą, zjawiskiem, którego nie da się zastraszyć, nie da się prowokować, nie da się wyśmiać. Możesz go szanować, możesz się go bać, albo możesz zrobić to, co zrobił Peter McNeely i spędzić resztę życia pamiętając te 89 sekund, w których nauczyłeś się różnicy między pewnością siebie a arogancją.